Halo Busko, witamy Was kolejny raz z programem Halo z B S C K. Z nami dyrektor Buskiego Samorządowego Centrum Kultury pani Katarzyna Legawiec. Dzień dobry. Chciałem zapytać, jakie wydarzenia przygotowało Buskie Samorządowe Centrum Kultury w tym miesiącu?
Dzień dobry, Halo Busko, dzień dobry wszystkim. Bardzo się cieszę, że mogę w kolejnym odcinku Halo z B S C K przedstawić Państwu wydarzenia, jakie Buskie Samorządowe Centrum Kultury przygotowało na najbliższy miesiąc, na miesiąc maj.
Zacznijmy od najważniejszego wydarzenia, jakim jest Ogólnopolski Festiwal imienia Wojciecha Belona.
Tak, to jest kluczowe wydarzenie, które organizowane jest przez Buskie Samorządowe Centrum Kultury. Nieprzypadkowo znajdujemy się na ławeczce Wojtka Belona. To już jest siedemnasty Ogólnopolski Festiwal imienia Wojtka Belona Niechaj zabrzmi Bukowina. Do konkursu zgłosiło się siedemnastu wykonawców, zarówno soliści, jak i zespoły. Zakwalifikowało się dwunastu, którzy będą występować na naszej scenie w Buskim Samorządowym Centrum Kultury.
Z tego co słyszałem, zapowiada się bardzo ciekawa gwiazda wieczoru.
Tak, przewidziana jest w programie Gwiazda Wieczoru dwudziestego piątego maja, a więc na zakończenie festiwalu, będzie koncert Zabłockiej i Mozil. Chodźmy na ławeczkę. Ale to nie wszystko. dwudziestego czwartego maja po przesłuchaniach konkursowych zapraszamy Państwa na koncert plenerowy na tereny przed Buskim Samorządowym Centrum Kultury, gdzie odbędzie się koncert bez Jacka oraz o godzinie dziewiętnastej Belonowe Brzmienie. Będzie to spotkanie uczestników konkursu finałowego.
Jakie nagrody czekają na zwycięzców?
Jest o co walczyć. Przewidziane są nagrody pieniężne, jak i rzeczowe, no i oczywiście o nagrodę główną Grand Prix, więc jest to statuetka Wiecznego Wędrowca, statuetka Wojtka Belona. Przewidziana jest również nagroda specjalna imienia Gustawa Szpajdla za wykonanie piosenki Wojtka Belona. Naprawdę warto, naprawdę jest o co walczyć.
W takim razie wiemy wszystko na temat festiwalu Wojtka Belona. Jakie jeszcze wydarzenia przygotowało B S C K na nadchodzący miesiąc?
Maj jest miesiącem, kiedy Buskie Samorządowe Centrum Kultury wychodzi w plener. Tydzień przed festiwalem Wojtka Belona, siedemnastego osiemnastego maja, odbędą się Buskie Spotkania z Folklorem. Jest to czterdziesta dziewiąta edycja. Coś dla miłośników folkloru ludowego. Jest to doskonała promocja dziedzictwa kulturowego naszego regionu.
Oprócz tych dwóch kulturalnych wydarzeń, na co jeszcze mogą liczyć mieszkańcy, turyści i kuracjusze?
Mogą jeszcze liczyć na inne koncerty, które odbędą się w muszli koncertowej w Parku Zdrojowym. Nie zabraknie koncertu Buskiej Orkiestry Zdrojowej oraz koncertu seniorów działających przy Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Oprócz tego spotkania z artystami, stand-upy w Buskim Samorządowym Centrum Kultury, I inne wydarzenia stałe.
Brzmi bardzo ciekawie. A czy przygotowaliście coś dla dzieci, młodzieży?
Nie zapomnieliśmy też o najmłodszych odbiorcach. Już trzydziestego maja z okazji Dnia Dziecka cały teren zielony przy Buskim Samorządowym Centrum Kultury zamieni się w jedną wielką atrakcję. Będzie wesołe miasteczko, będzie ścianka spinaczkowa, będzie planetarium, będą food trucki. Serdecznie zapraszamy dzieci, młodzież oraz całe rodziny.
A czy znajdzie się coś dla miłośników sztuki?
Nie zabraknie też czegoś dla miłośników sztuki. W Buskiej Galerii Sztuki Villa Polonia czeka na Państwa wystawa indywidualna Ewy Wiśniewskiej-Zduniak, Świadectwo znaku, oraz wystawa Śladami Buskich Norbertanek oraz Ku hołdzie Marszałkowi. Oczywiście nie zabraknie też wystaw w Domu Zdrojowym w kompleksie Tężnie oraz czekają na Państwa wystawy plenerowe na Alei Mickiewicza i przed Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy. Mamy dla Państwa też dodatkowe wydarzenie, które organizowane jest w całej Polsce siedemnastego maja, Noc Muzeów. Buskie Samorządowe Centrum Kultury włącza się też do tej akcji. Buska Galeria Sztuki Villa Polonia przygotowała dla Państwa specjalną ofertę. Galeria będzie czynna do późnych godzin wieczornych, ale szczegóły wkrótce.
W takim razie dziękuję Ci bardzo, a Państwa zapraszamy do wzięcia udziału w jak największej ilości wydarzeń w tym miesiącu. No i zapraszamy za miesiąc na kolejny odcinek Halo z B S C K.
Dziękuję serdecznie i zapraszam wszystkich do udziału w naszych wydarzeniach. Dziękuję.
Dzięki.